Hej, siemanko, to znowu ja, teraz witam w drugim parcie nagrania z Battlefielda, tej bitewki, ponieważ jak to sam mówiłem na poprzednim odcinku z Red Orchestry, że wolę mieć kilka piętnastominutowych odcinków, które będą po prostu krótsze i wygodniejsze do, do oglądania. Tak więc zapraszam was bardzo serdecznie do oglądania. Dobra, skończymy takie sytuacje, że mamy nieciekawą sytuację, że przegrywamy ticketsami. Około dwustu ticketsów mamy, mam, mamy, mamy mniej. A to nie jest, nie jest jakaś tam małą ilością, jest to dość poważna ilość, szczególnie przy, przy takim ułożeniu, jakie chwilę mamy, to powiedzmy jest to dość średnie ułożenie. Że jest takie, powiedzmy, z punktami jest takie pseudo pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Nawet i mniej, w sumie, no, nawet mniej, przegrywam nawet, nawet punktami, lol. Jest bardzo słabo. Jestem sam już w ogóle w pojeździe. Gram technikiem, tak, żeby wam tutaj przypomnieć. Jestem uzbrojony w A K czterdzieści siedem U oraz w wyrzutnie rakiet. To jest tamto siedemdziesiąt cztery R, czy jakoś tak. Gram oczywiście po stronie Rosjan. Nie wiem dlaczego. A to znaczy losowanie serwera. Nie wnikam w to. No nie, no po prostu, no nie. Logika. Po co kogoś zabić? Po co kogoś zastrzelić? Co mogę go zabić go powietrze? Dobra. To jest też logika, tak? Nie wiem w ogóle o co chodzi, dam też jakiś tutaj suppressing fire, żeby nie było, że nic nie, że nic nie robię. Ja jestem takim typowym szczurem lądowym. Tak to mówią marynarze. Ktoś by nami tutaj kieruje? A no tak, jakiś tutaj Elo... L... L E O S T. L E O S T. Jakoś tak. Trun... Dziwnik. Leci granat. Już kogoś zabije. Dobra. Okej. A, bo to jest przecież płytka woda, dobra, no tak. Jedna logiczna kampa. <laughs> Zaskampimy się w śmietniku. Tutaj nikt nie szuka.
To nikogo nie ma w tym śmietniku, bo to jest pusta kwatera mieszkalna. Ale ludzie, o co wam chodzi? To jest pusty śmietnik. Więc pusty. Proszę, idźcie no. Proszę. <laughs> Dajcie mi żyć. Bo jestem, bo jestem czarny. Tego trzeba tak gnębić. Dżihad. A, zdjęliśmy go. Ładnie poszło. Tam jest, on tam jest, tam jest pewnie jakiś snajper, ale go nie ma. To jest, tam jest pewnie jakiś snajper, ale go nie ma. Logika. I bądź typem gamesplayerem. Aha, dobra. Okej. Auto, dobra, rozumiem. Auto pseudo-islam. Islam style. Dobra. Znowu stałem się strzelcem. A, rozumiem, teraz wszyscy ludzie polować na czołg, tak? dwa na dziesięć. No, nie, no po prostu Czech. Bo Czech. Nie ogarniam w ogóle, po co ludzie dopisują w swoim niku Cze, Rus, Pol i wiele innych. Trochę to dla mnie dziwne. Nie sądzicie? Po co komu, po, po co wiedzieć, że to jest powiedzmy, nie wiem, Rosjanin, a to jest powiedzmy, nie wiem, Czech, to jest Polak, tamten to jest, nie wiem, Amerykaniec. Jak okej gra, no to jest spoko, no luzik, no. Nie wiem po co to. Wystarczy przypadki zachowania wśród dzieci na oknie, tam mają dwanaście trzynaście lat i ło, pogam z innym Rosjaninem, pogam z innym, nie wiem, Czechem, Polakiem i w ogóle cuda nie widzę, kot na patyku i tak dalej itd. Kot na patyku, what the fuck. A, B C cztery jedzie. W czołgu czuć się tak bezpiecznie, to jest takie, dobra, teraz jestem w czołgu, teraz nikt mnie nie zabije. Pół minuty później. No dobra, no jest dalej spoko, patrzę. Nagle pod, nagle pod taki suppressing fire i nic ze mnie już nagle nie zostaje.
Skąd oni nas dwalą? Ej no Stefan, wracaj. Jezu, jaki noob. Dobra, no, dostaniemy sobie naprawę później. No dobrze, przynajmniej, przynajmniej to sobie się rozwalić, a nie to jest szturmowiec. To jest tak fajnie, bo teraz jakoś tak rozwalić takie... Mm. Teraz się rozwalę. Śmiać ty. To jest jego ciało. Nie chciałem go wziąć z noża. Wiecie, nóż, kurde, w gardło i kosa w plecy, leżysz, chłopaku. Nie ma życia, pakuj swoje manatki, wyjeżdża z tego miasta. Nie ma to jak to, biegam wszyscy na terytorium wroga i nic się nie dzieje. A wróg ma po prostu piechotę w tyłku. Ech, no tak, no po prostu inteligencja. Dobra, odwróć się wrogiem do pleców. Znaczy odwróć się plecami do swojego wroga. <laughs> Wrogiem do pleców. Język polska być bardzo trudny język. To jest najtrudniejsza światowa język. To jest cykl jak kali jeść, kali pić. Jak on lata? Ej, kolo, jak ty latasz? No i się skończył amerykański sen. Tam nasz snajper, polecam. A. Lecą pociski Stefan. Zrób coś, bo zaraz nas kurde zdejmą. No dobra, lecimy. Logika. Lądowanie bez podwozia. Coś jak początki Dywizjonu trzysta trzy, tam w bitwie o Anglię. Tak samo, bo raz, raz na początku nasi rodacy w ogóle lądowali bez tego, bez, bez, bez podwozia. Wiecie, nie wysuwali go i nic, przez ginęli, no, szkoda. Przykra sprawa. Ale to byli, jedny z, ale to byli jednymi z najlepszych lotników.
Tam chyba ich stosunek wtedy tam nosił. Jest, je, tam dziesięć samolotów do jednego, że tam na jednego Polaka przypadało dziesięć, dziesięć samolotów. Czy jakoś tak? Czy tam, no, jak, jakoś tak to wyglądało. Nie chcę skłamać, ale na pewno mieliśmy, na pewno byśmy jednymi z chyba znaczy w ogóle lot, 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 lotników w tym momencie. Jako Polacy. W bitwie o Anglię. Dywizjon trzysta trzy i trzysta dziesięć bodajże. Tak? trzysta trzy i trzysta dziesięć. trzysta trzy to na pewno, ale trzysta dziesięć nie jestem pewien. Chyba też był polski. Jeżeli tak, to mnie poprawcie. Przepraszam za ewentualne błędy. Widziałem tutaj snajpera. Widziałem, widziałem tutaj snajpera. Jak typowe A I D, idę w inne miejsce. Nie, to był po prostu pokaz braku skilla, no. A jestem pod suppressing fire'em. Kurde. Nie strzel strzelają do mnie. No, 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 no tak, na pewno. Taki to ma dobrze. Dobra. A to ja jestem koksem. Chromowiec. Co on? Gdzie on nas tutaj wywali? To... Boże, jaki ja mam stosunek. Cztery, cztery, cztery morderstwa do czternastu śmierci. Ach, ten mój skill. Dlatego mi się gra najgorzej technikiem, bo nie może się leczyć, a nie może dawać nikomu innemu amunicji. To jest takie... Nie ma takiego stylu Rambo. No dobra, lecimy. Dobra, stacja benzynowa. Albo doki. Wybieram doki. Blitzkrieg, tak jak w tym. Jak to się nazywa? Far Cry trzy. W sumie, w sumie to właśnie planuję nagrać serię z Far Cry trzy, więc może nagram niedługo. Oraz Far Cry cztery. Także trzymajcie za mnie kciuki, może wreszcie się zbiorę do, te, do tej roboty. Podejmę się tego, tego wyzwania i zacznę coś właśnie nagrywać normalnego, a nie takie sporadyczne odcineczki. Far Cry cztery na kompie już jest, czeka do nagrań. Tylko brakuje mi chęci i sił. I, i, i czasami na czas tego brakuje.
Ech. <laughs> Genialne. Próbuj zatrzymać ten e, transport, taki ten, ten mały samochodzik, no właśnie, taki wiecie, ten amerykański, ten taki amerykański, no wiecie. A teraz będzie nowy skill. Dobra. Money, just let me be. No to chciałeś tutaj wchodzić, ziomek, to ja nie wiem jak, jak to ci chciałbym zrobić, ale spoko, podziwiam cię. Boże, jakiego ja mam zeza. Boże, ja mam zeza! Ja pierdziu. Jech, no. Szok po prostu, no szok. No, może za rok będę snajperem. Dobra. Ech, dlatego. Ech, no, no, no po prostu, no nie, no to, to, to już jest chyba szczyt moich wszystkich możliwości. Tam nikogo nie ma, więc tam można było pójść z... No tak, trzeba się tym jeszcze raz podnosić wyżej. Dlatego trzeba ruszyć tego celownika. Straciłem go z mojego, z moich oczu. Znowu nie ten, ta kreska. Celowniku. Cholera. Teraz będzie z pistolsa. Po co, po co, po co snajper, skoro można przez pistolsa? Pistolet zawsze na propsie. O. Że trafię. No, nie trafię. Dobra, banzaj. No to snajperem to ja chyba jednak nigdy w ogóle nie będę.
Ach, kurde, z noża go wesztorowałem. Jak lubisz to szuko? To co to nie sądzę. Kulka, kulka ten bierze. No i w tym ci zrobię tutaj kolejne, kolejne cięcie, bo pójdzie znowu materiał na trzy party.